Milena Laskowska, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów telewizji internetowej Tilma. Znajdujemy się właśnie w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej, gdzie trwa 9. Międzynarodowy Kongres pod hasłem Katolicy i ekologia, woda dobrem wspólnym. W studiu gościmy ministra środowiska, profesora Jana Szyszko. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
<laughs> Panie ministrze, wygłosił pan dziś prelekcję pod tytułem Woda kluczem dla zrównoważonego rozwoju. Stąd moje pytanie. Dlaczego woda jest tak ważna w życiu każdego człowieka i dla jego prawidłowego rozwoju?
No, szanowna pani, bez wody nie ma życia. Przecież gdyby nie było wody, na pewno nie byłoby życia na świecie. A o ile są jakieś próby poszukiwania życia na świecie, niech pani zauważy zawsze, starają się dociec naukowcy, czy na jakiejś planecie jest woda. O ile jest woda, to jest szansa ku temu, żeby było życie. Tak się stało, że mamy dwa związki chemiczne. Jeden to H2O, czyli woda. Bardzo prosty związek. I drugi bardzo prosty CO2. Niech pani zauważy te dwa proste związki. Dzięki temu, że Stwórca wyposażył nas w rośliny zielone, a między innymi w chlorofil, to przecież one, wykorzystując energię słoneczną, łączą, syntetyzują te dwa związki. Dzięki temu powstaje substancja organiczna, czyli życie. Bez wody nie ma życia. A woda staje się rzeczywiście kluczowym czynnikiem w tej chwili dla zrównoważonego rozwoju na świecie. Dlaczego? Dlatego, że zasoby wodne wbrew pozorom są ograniczone. Zasoby wodne są stałe i te zasoby wodne nierozsądnie gospodarując nimi poprzez nie tylko bezpośrednie gospodarowanie samą wodą, ale również poprzez gospodarowanie przestrzenią przyrodniczą powodujemy to, że te zasoby są w jednym miejscu, zaczyna ich brakować, a więc to jak zaczyna brakować wody, to ludzie stamtąd muszą wychodzić, czyli rozpoczynają się migracje, bo jest to związane z degradacją gleb, głód, a w związku z tym migracje. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, że woda jest każdemu jakby potrzebna do życia. Każdy z nas musi pić wodę. Także naprawdę to jest kluczowy czynnik do tego, żeby człowiek mógł egzystować i żeby mogły egzystować wszystkie gatunki, a więc całe zasoby przyrodnicze, które człowiek musi wykorzystywać, to jest jego prawo i obowiązek.
Jest pan ministrem środowiska, dlatego chciałam zapytać, w jaki sposób powinniśmy troszczyć się o lasy, które są przecież zielonymi płucami naszej ziemi.
Lasy są zielonymi płucami naszej ziemi, produkują rzeczywiście dwutlenek węgla, ale lasy są również rezerwuarem wody i to wody pitnej, tej wody dobrej dla człowieka. Proszę sobie wyobrazić, z tego sobie nigdy może nie zdają ludzie sprawy, że na jednym hektarze w takich lasach naturalnych mamy około 300-350 ton węgla na hektarze. To jest ogromna substancja organiczna i tyle samo jest wody mniej więcej też na hektarze, która znajduje się właśnie w tej substancji organicznej, jako związana z tą substancją organiczną, albo też jako zupełnie wolna, która jest wykorzystywana przez rośliny i przez zwierzęta, a w związku z tym również przez człowieka.
W jaki sposób mógłby Pan zachęcić szczególnie młodych ludzi do troski o ekologię?
Ach, proszę, to jest w ogóle, trzeba powiedzieć, wrócić do źródła słowa ekologia. To jest dwa słowa greckie, eikos i logos. Eikos dom, logos nauka. Nauka o miejscu przebywania. A więc ekologia to podstawowa nauka łącząca się z dziedzictwem kulturowym, w jaki sposób użytkować zasoby przyrodnicze po to, żeby te zasoby przyrodnicze służyły człowiekowi, a również zapewnić ich trwałość poprzez użytkowanie. Czyli to, co mówi Stwórca. Czyńcie sobie ziemię poddaną, czyli użytkujcie zasoby przyrodnicze po to, żeby one wam służyły i żeby nie ulegały pogarszaniu, żeby służyły następnym pokoleniom. I to jest w gruncie rzeczy ekologia.
Woda jest bardzo ważna, dlatego chciałam zapytać, w jaki sposób mógłby Pan zachęcić młodych ludzi, którzy prowadzą teraz bardzo intensywny tryb życia, odżywiają się nieregularnie i też często niezdrowo, żeby właśnie pili wodę jak najczęściej.
Prawda? Po pierwsze muszę zacząć się zdrowo odżywiać. Ja też byłem młody kiedyś i muszę powiedzieć, że też nie najlepiej spędzałem czas z punktu widzenia, powiedzmy sobie, jakichś takich podejścia zdrowej koncepcji życia. Też mało spałem, też różne rzeczy robiłem, co niekoniecznie podobało się moim rodzicom. Ale powracając do spraw wody, to jest sprawa rzeczywiście kultury współżycia ze środowiskiem. Trzeba rozsądnie użytkować. Woda musi starczyć każdemu, ale żeby każdemu starczyła, to musimy w ten sposób postępować, żeby jej nie marnować. Czyli ta nierozsądność albo brak kultury współżycia ze środowiskiem jest tu niezwykle ważna. I ten rozwój, gdybyśmy zaczęli patrzeć na to, co działo się w przeszłości, to niech pani zauważy, że w tych naszych tradycyjnych rodzinach, rodzinach wiejskich woda była niezwykle mocno szanowana, dlatego że tą wodę też i trudno się zdobywało. A mianowicie tą wodę czerpało się ze studni, były żurawie bardzo często te romantyczne i ta woda była rzeczywiście spożytkowana bardziej racjonalnie. W tej chwili, gdy rozbudowaliśmy miasta, to bardzo często zapominamy o tym, że kran trzeba zamknąć, ta woda się leje, prawda? W związku z tym zużywamy jej coraz więcej i ta kultura współżycia ze środowiskiem, czyli racjonalne użytkowanie również zasobów wodnych jest niezwykle istotne i tu jest wielka rola przed państwem.
Dziękuję bardzo za rozmowę i poświęcony czas.